Trafił nam niedrogi bilet do Warszawy i zdecydowaliśmy jechać pociągiem.
Gdzie ty jesteś?
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to te ogromne budynki, wieżowce. I jest dość chłodno, koniec kwietnia jednak. Widać Pałac Kultury. A to my. Pałac Kultury z bliska. Proszę bardzo. Wszędzie widać wieżowce. Znaleźliśmy jakiś ładny taki plac. Patrzcie. Jakieś wojskowe samoloty śmigają co chwilę. Tu jeszcze kolejny. Chyba pomalutku zbliżamy się do centrum, bo tu już taki ruch większy. Policja.
Co?
Hulajnogi warszawskie. Idziemy powoli dalej. Nie wiem, co to za kościół, ale chyba wejdziemy do niego do środka. Zobaczymy. Ładny.
Gdzie? Tutaj? Aha, hotel europejski.
Jakiś ładny, zabytkowy samochód odjeżdża. Nie wiem, gdzie on jedzie. Chyba do tego hotelu należy może.
Mhm.
Jakiś hotel ładny. Pałac prezydencki.
No to ten. Prezydent, wychodź. Następny samolot. <laughs>
Cholera, tu taki stary, patrz tam na stary. Nie nagrywaj tego całego.
Jak to nie? Wszyscy usłyszą, co ty mówisz.
O cholera.
Wszyscy usłyszą, jak ty klniesz. <laughs> I pokażesz świat.
Zacina, to później wszystkie.
Rogaliczki, czy co to? Ulica Przedmieście Krakowskie. <laughs> Takie inne rowery niż u nas we Wrocławiu, nie? Ta ulica powinna nas zaprowadzić do samego rynku. Zobaczymy.
Może akurat się zamieni facet.
<laughs>
Uciekła daleko, a nie, niedaleko.
O, do kościoła przyjechał ten ładny samochód. Nie wiem, co on, wesele jakieś czy co? Tu coś sprzedają, jakieś takie różne różności i powoli przyszliśmy, patrzcie gdzie, na rynek.
Ej! Ej! Co tam tak wysoko? Aha, to tam ulica. A tu rynek na górze. <laughs> Fajnie zrobione.
Studenci się bawią.
Się dostać tam.
Jestem drugi raz ogólnie w Warszawie, ale pierwszy raz na rynku warszawskim. Ładnie tu jest.
Gdzie? Koni. Tak nawet nie wiem, że my nagramy za 3 złote i nie zapłacimy. <laughs> Tak? Wredny gad, wredny gad. A syrenka była widać już?
Nie wiem, <laughs> jeszcze raz musisz.
Tańczymy. To ludzie zahaczy. Budynki całe.
Patrz na tą
To mówisz państwa? Rozjechał się. Skacz. Co to za zamek? Obronny ściany? Czekaj na mnie. No, widziałem.
To jest średniowieczny mur obronny z takimi wieżami. Sprawdziłem to.
A? No. <laughs> Gdzie tu? Takie ściany. Restauracja Gościniec. No jest. <laughs> Tylko nie nagrywać, jak ja zupę jem.
Ja nie umiem.
O nie.
Ja nie umiem nagrywać. Jak to włączyć?
Co? Czy smakuje naleśnik? U mnie pyszne. Pyszne to jest, nie? Jakaś melodia zaczęła grać, słuchajcie. Nie wiem skąd to. Tak, chodź. Patrz, jaka katedra piękna. Tramwaje inne niż we Wrocławiu, niż wszędzie. Weszliśmy do jeszcze jakiegoś kościoła. Już ciemno się zrobiło, tu jakieś show. Za niedługo będziemy już wracać na dworzec i jechać do domu, do Wrocławia. Co to za... Nie wiem.
Flaga Polski? Musimy tam iść.
Flaga Polski? Idziesz tam, żona?
A na mapie nie ma, co to jest.
Zobaczymy teraz. Gorące kraby?
No.
O nie, żona będzie wpieprzała gorące kraby. <laughs> Już widać Pałac Kultury, tam gdzieś dworzec jest. Słabo tak trochę widać. Krzaki zasłaniają. No krzaki, no.
Koło na tych wieżyczkach. To są anteny, czy to ludzie?
Gdzie? Tam o?
No. Ja w dzień nie zauważyłam.
Nie no, jakie ludzie tam? Tam jakieś te...
Ale sztuczne ludzie.
No, jakieś takie kamienne czy co?
Metro.
Pokaż Borysowi, jaki wielki McDonald's.
McDonald's, Boże, przyjdziesz tu. <laughs> Boris, przyjdziesz tu.
O nie.
Patrz, limuzyna.
No, jedziemy limuzyną?
O, no. Ten budynek taki ten słabo widać na tym. No.